Mam na imię Ewelina. Witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny film. A w dzisiejszym filmie zrobię nowy przepis. Będzie burger z plastrami cukinii. Do tego przepisu potrzebujemy takie rzeczy jak przede wszystkim bułkę, taką do burgerów, czy hamburgerów, jak widzicie, ona jest taka pszenna. Korzystamy jedną sztukę. Potrzebujemy dwóch pomidorków, keczupu, majonezu wege. No i mamy pekińską kapustę. Po prostu chcę zobaczyć, czy ona też będzie smaczna w takim burgerze. A taką akurat mam i wydaje mi się, że będzie fajna. Jak się te plastry może przedzielić na pół. Tutaj mamy cukinię, czyli tak naprawdę mój pomysł na środek tego burgera. Zamiast jakichś tam kotletów warzywnych, czegoś takiego, to po prostu smażona cukinia. Zobaczymy, czy wyjdzie. No i tutaj mamy wege ser żółty, który wiadomo do burgerów jest bardzo fajnym sposobem, będzie dobrze może smakować. Serki sera żółtego wege kładziemy na przekrojoną bułkę grubości plastry cukinii. Teraz pieczę na patelni beztłuszczowej i czekamy, aż się po prostu upiecze z dwóch stron. Mam pomidorki koktajlowe na połówki i jeszcze takie drobniejsze ćwiartki. Mam kapustę pekińską na dwa takie półplastry. Jak widzicie, jest ona po prostu w większym kawałku. Obydwa mamy tutaj zielonego i białego. I później będziemy to układać. Na ten moment nasza cukinia się właśnie smaży. Wygląda się nasza usmażona cukinia. Położyłam ją na razie tak na dole bułki, na dolnej części bułki i zaraz przejdziemy do układania po kolei rzeczy, które chcę dać do naszego burgera z cukinią. Mam prawie przygotowanego naszego burgera z cukinią. Zostało nam jeszcze dać na górną część bułki z serem wegańskim ketchup oraz troszkę majonezu. Na przekrojony i zrobiony przeze mnie burger z cukinią. Zaraz go spróbuję i powiem Wam, jaki ma smak. Jestem tego bardzo ciekawa, bo nie używałam do tego żadnych kotlecików warzywnych. Także spróbuję, dam Wam znać. Spróbowałam burgera z cukinią. Jest naprawdę pyszny. Polecam go serdecznie wszystkim. Co do samej cukinii, dobrze są pokrojone w takie cienkie plastry. Sama cukinia właśnie jak ona smakuje. Jest chrupiąca, ale nie o to chodzi, że surowa, tylko po prostu chrupiąca i bardzo smaczna. Dlatego polecam wszystkim takiego burgera. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!